Na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku ledwo utrzymałem stanie na rękach. A teraz robię rzeczy, o których wcześniej myślałem, że są niemożliwe. I nie chodzi mi tylko o kalistenikę. Całe moje życie poszło o level wyżej. Zrobiłem siedemset tysięcy wyświetleń, zdobyłem tysiąc pięćset subskrypcji i zacząłem zarabiać swoje pierwsze pieniądze. W tym filmie opowiem Ci moją historię, szybkie podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego piątego, jak zmieniło się moje życie i trzy porady, dzięki którym zmieniłem swoje życie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i Twoje z pewnością też zmienią. Swój kanał zacząłem na poważnie jako czternastolatek, gdzie pokazywałem jakieś takie podstawowe ćwiczenia, dipy, pompki, podciąganie i bodajże L-sita. Nic ciekawego w każdym razie wtedy nie potrafiłem. dwudziestego piątego lipca zacząłem uczyć się swojego pierwszego, poważniejszego elementu, czyli stania na rękach. Droga była naprawdę bardzo długa i to mam naprawdę na myśli długa. Cały film macie tutaj, ale long story short. Ogarnąłem, nauczyłem się stać na rękach. Tutaj macie tą igiełkę, jak wyglądała moja forma po około pół roku nauki. Całkiem fajna, co nie? No ale Szymonowi z Buskutem to nie wystarczyło. Dlatego zacząłem kombinować. No i myślałem, jaki jest taki fajny element. No i znalazłem. One arm handstand. Skoro umiem już stać na rękach, dlaczego by się nie nauczyć stać na jednej? No, nie było to takie proste, jak myślałem. Okazało się, że na aktualne moje możliwości jest niemożliwe. Dlatego chciałem nagrać wyzwanie. Wiecie, jak to youtuber, trzydziestodniowe wyzwanie from handstand to one arm handstand. Stanie na jednej ręce to jest element, na który się serio już jaram. No, spoiler, nie udało się. trzydzieści dni to za mało, żeby się nauczyć one arm handstanda. Mogłem ten film wstawić, ale stwierdziłem, że jest jednak zbyt gówniany i go nie wstawiłem. Ale teraz jak na to patrzę, to widzę, że sprogresowałem naprawdę sporo. Jak na to, że to były tylko trzydzieści dni. Mniej więcej w tamtym okresie muszę przyznać, że YouTube'owo byłem naprawdę zagubiony. Nie wiedziałem, co wstawiać, nie wiedziałem, co chcę robić, więc zniknąłem na parę miesięcy. Wstawiłem jeden film właśnie z wyciskania na ławie i bam! dwadzieścia tysięcy wyświetleń po dwóch tygodniach. Poleciał w viral. No i to jakoś nie zaspokoiło mojej pustki, bo wciąż nie wiedziałem, co chcę tworzyć. Jakby czułem, że to jest tylko ten jeden film i dalej i tak nie wiem, co robić. Dlatego tworzyłem filmy, ale to były takie... Mm, puste filmy. Wstawić, żeby coś wstawić. I muszę przyznać, że były leniwe te następne miesiące. Nie wiedziałem kompletnie, w jakim kierunku chcę iść. Ale nie treningowo. Treningowo robiłem to, co do mnie należy. I pamiętam, że to był okres, w którym podjąłem bardzo ważną dla mnie decyzję. Pojechałem na swój pierwszy event kalisteniczny. Były to Mistrzostwa Polski, Kali Project. On się odbywał jakoś dwudziestego czerwca. Poznałem tam świetnych ludzi, spędziłem naprawdę jeden z najlepszych czasów mojego życia. No ale jeżeli chodzi o te ważniejsze rzeczy, to mój tata, który tam oczywiście ze mną był, no bo nie jestem pełnoletni, więc też musiał tam ze mną być, zobaczył osobę trenującą z napisem na koszulce Street Workout Wadowice. Jakoś tak zaczął rozmawiać z tą osobą, no i się okazało, że mają całą społeczność kalisteniczną, która dosłownie jest w mieście oddalonym ode mnie o pół godziny. No i słuchajcie, to było coś, czego potrzebowałem.
Dostałem tyle motywacji, mogłem dosłownie rozmawiać z ludźmi, którzy robią planche, robią front levery, robią touch front levery, stoją na jednej ręce. Mogłem z nimi tak sobie porozmawiać, jak z kolegami. Nie przestałem traktować planche'a czy te inne ciężkie elementy jako mistyczne stworzenie, które istnieją tylko na Instagramie. Że osoby, które znam, nie tylko zawodnicy, ale normalni ludzie mają takie umiejętności. Ale wtedy właśnie uświadomiłem sobie, że natrafiłem na blokadę. Nie wiedziałem, jak progresować, brakowało mi wiedzy, brakowało mi w ogóle takiego powiedzenia, jak progresować w tym sporcie. Więc po nagraniu filmu, gdzie próbowałem nauczyć się front levera w siedem dni, odezwałem się do trenera, do Zakrzewa. I oj, moi drodzy, wakacje były tak ciężkim dla mnie okresem, w sensie treningowym. Trenowałem po pięć razy w tygodniu, minimum trzy godziny dziennie. No i muszę przyznać, że bardzo wypaliłem się w tym okresie, bo pomimo, że wciąż byłem tym mega zajarany, mega zajarany w tym byłem, ale no kiedy robicie tego po prostu tak dużo i robicie te nudne rzeczy przez taki okres czasu, przez tak długi okres czasu, zaczyna się wam po prostu chcieć tym żygać. Ale nie odpuściłem. Nie odpuściłem. Wszedłem w rok szkolny, pojechałem na swój kolejny event kalisteniczny, Puchar Polski w Wadowicach. No i muszę wam przyznać, że to był chyba najlepszy event kalisteniczny, na którym byłem kiedykolwiek. Poznałem jeszcze więcej ludzi, jeszcze więcej zawodników. Po prostu świetny event. Pomimo że wypaliłem się w wakacje, to czułem, że progresuję. Progres był no ogromny, szczególnie w staniu na rękach, bo inne elementy robiłem tak bardziej pod wyczucie, żeby takie wprawki, żeby się przygotować jakby w przyszłości pod trenowanie tych elementów. No ale w staniu na rękach miałem ogromny progres. No i możemy wtedy powiedzieć, że kalistenika szła w górę, a kanał stał w miejscu. A na domiar złego zaczynała się szkoła. Czyli koszmar każdego nastolatka, w tym mój koszmar. Musiałem jakoś to pogodzić, szkoła, treningi, YouTube, jak ja to mam w ogóle zrobić? Szkoła mi zabiera średnio czterdzieści pięć godzin w tygodniu, licząc dojazdy. Więc musiałem z czegoś zrezygnować. I na początek stwierdziłem, że będę wstawiał tylko jeden film w miesiącu, ale powiedziałem sobie, że będzie tak jakościowy, jaki tylko jestem w stanie. I serio, poświęcałem naprawdę ogrom czasu, pomimo że to był tylko jeden film w miesiącu. Poświęcałem ogrom czasu, żeby zmontować go jak najlepiej, żeby odpowiedzieć historię jak najlepiej i naprawdę byłem zadowolony z tych filmów. Uważam, że to były najbardziej produktywne okresy, jeżeli chodzi o trening również. Wracałem ze szkoły i codziennie trenowałem, dosłownie pięć razy w tygodniu, poniedziałek, piątek był trening. W weekendy też często trenowałem, ale miałem plan poniedziałek, piątek. Wiadomo, jeżeli trenujemy po dwie godziny dziennie i do tego jeszcze jesteśmy osiem godzin w szkole, to czasu na montaż było mało. Czasem montowałem godzinę, czasem mogłem montować sześć godzin, a czasem wcale. Ale naprawdę robiłem co mogłem i szczerze mogę powiedzieć, że nie byłem leniwy w tym okresie, pomimo że pojawił się tylko jeden film. Wtedy po rozmowie z wieloma osobami przestałem trochę na to patrzeć jako e, twórca, Ale jako widz, jako odbiorca. I stwierdziłem, że być może jeden film w miesiącu to trochę za mało. Że nawet lepiej jakbym wstawiał więcej tych filmów, tylko po prostu mniej jakościowych. I wtedy pojawił się pomysł wstawiania czterech filmów w jednym miesiącu. Był to grudzień. No i słuchajcie, jak już wiecie, bądź nie, na moim kanale pojawiły się cztery filmy w tym okresie, więc osiągnąłem swój cel. Zrobiłem każdy trening w tym okresie, nie pominąłem ani jednego. Wstawiłem cztery filmy i jeszcze do tego chodziłem do szkoły. Chodziłem do szkoły. Nie pominąłem ani jednego dnia szkoły w grudniu. O ocenach moglibyśmy dyskutować, ale... Ale filmy były wstawione, tak? Był content? Był. Zacząłem jeździć na coraz więcej eventów, poznawałem coraz więcej ludzi, utrzymywałem więzi z tymi ludźmi, rozmawiałem z, z osobami zajawionymi tak samo jak ja, z osobami silniejszymi, z osobami słabszymi, z zawodnikami, z każdym dosłownie, z każdym rozmawiałem. Przynajmniej tak się starałem z każdym rozmawiać. I serio znalazłem kierunek, w którym chcę prowadzić mój kanał. Jestem zadowolony z tych treści, które ostatnio stworzyłem i uważam, że naprawdę są jakościowe. A do tego niesamowicie progresuję w kalistenice. Na początku tego roku miałem, nie wiem, z dwudziestosekundowy hold w staniu na rękach. Teraz robię próby pod one arm flagę. O co tu chodzi? Trzymanie one arm handstanda w straddlu nie sprawia mi większych problemów. Mogę trzymać, nie wiem, z dziesięć sekund i to w miarę regularnie. I do tego jeszcze łapię straddle planche'a jako gość, co ma sto osiemdziesiąt cztery centy wzrostu, osiemdziesiąt kilo wagi i ma szesnaście lat. Kończę siedemnastkę dopiero w listopadzie. Pamiętacie, ja w półtorej roku temu jeszcze na rękach nie stałem. Zobaczcie, jak teraz pompuję w staniu na rękach, albo jakie robię dziewięćdziesiątki. Jest to dla mnie niepojęte. Niepojęte, naprawdę. Ale nie wspomniałem w tym filmie, jak ja się zmieniłem jako osoba przez ten czas, bo na pewno myślę, że to zauważyliście, o ile ja sam się czuję pewniej, o ile jestem bardziej zdyscyplinowany w swoich filmach i o ile lepiej się wypowiadam przed kamerą. Z pewnością widać teraz, że profesjonalizm moich treści dosłownie rośnie z odcinka na odcinek. No i taki jest właśnie plan. A więc szybkie podsumowanie i trzy rady, które wam obiecałem, żeby progresować w dwa tysiące dwudziestym szóstym. jeden. Nie zadręczaj się tym, że nie masz pomysłu, co robić. Pomysły nie przychodzą z siedzeniem, pomysły przychodzą z działaniem. Dwa. Znajdź ludzi silniejszych od siebie. Czy to sport, czy to biznes, czy to życie, po prostu znajdź ludzi silniejszych od siebie. Jeżeli ich nie masz, a uwierz, że masz, jeżeli dobrze poszukasz, to radzę czytać książki. Numer trzy. Zajmij się procesem, a proces zajmie się rezultatami. Nie porównuj się do innych, każdy ma inną drogę, każdy ma inne cele, każdy ma inne predyspozycje, inną genetykę. Po prostu skup się na tym, co możesz zrobić teraz, a nie co możesz zrobić za tydzień, za miesiąc. Teraz. Działasz teraz. Moim celem na następny rok jest cisnąć to wszystko do przodu. YouTube. W treningi chodzę teraz samodzielnie, bez trenera, więc bardzo wam dziękuję, ekipa, za ten rok. Rozwijamy się, wchodzimy z tupetem w dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Dzięki, ekipa, za ten rok! Do zobaczenia w następnych filmach, mordo. Patrz ten biceps, jak urósł. Rok temu takiego nie miałem.